Dobry wieczór po tygodniu. No prawie, no bo to tam, prawda, tu mi wypomina pan M, że to nie tydzień, tydzień mija po 7 dniach. A to tylko 5, ale ja się zadzwonię do was tylko, żeby po to, żeby się z wami przywitać, że żyję i wszystko jest w porządku. Cieszycie się? No ja też się cieszę. Kurwa, tęsknię za wami, naprawdę. Tak sobie codziennie wyobrażam, znaczy inaczej, bo kamera została mi schowana, więc nie mogłem tego nagrywać, tak żeby mieć na potem. A miał być niepublikowane przez tydzień, ale sobie codziennie wymyślałem scenariusze, co do was gadam i o czym. Część się zdezaktualizowała z uwagi na upływ wydarzeń, które się dzieją. Ale część mam w głowie i od jutra już będę nagrywał. Teraz sobie herbatkę taką szczelimy, kochani. Najważniejsze, żeby Stefanek z Marcinkiem spali, wtedy będziemy mieli święty spokój, sobie nagramy taką herbatę sobie nagramy, że 3 godziny będzie live'a zrobię w ogóle. Nie, no live'a nie zrobię, ale... No nie zrobię. No. Live'a wolę nie ryzykować. No, jest piątek, 17, ta data straszna, której się bardzo bałem. Nic się nie wydarzyło. Co prawda słońce już zaszło, a jeszcze nie wzeszło, więc jeszcze wszystko jest możliwe, ale ja, moi drodzy, ja spędziłem cały tydzień na modlitwach i medytacjach, żeby się nic nie stało. Chcę być prorokiem, którego przepowiednie się nigdy nie sprawdzają. Tak sobie życzę. Nie tak jak pan Jackowski. Tam pan Jackowski to w ogóle se gada i w sumie to on wierzy w to, że się sprawdza, a się nie sprawdza. I to najważniejsze. Niech się nie sprawdzają. Nie no, słuchajcie, to żeby nie było za fajnie i za łagodnie. Sytuację mamy taką, jaką mamy, kochani, i nie należy się cieszyć, ponieważ sytuacja na kontynencie eskaluje, eskaluje i jeszcze raz eskaluje. Żebyśmy my tylko nie eskalowali, to jest najważniejsze i żeby się nie bać, kurczę, sam się poddałem strachowi, to bardzo, bardzo, ale sobie odpocząłem od tego stracha. Stefanek z Marcinkiem mnie wyprowadzali regularnie na spacery, więc oddawałem mocz w miejscach publicznych. <laughs> Nie no, w toalecie oddawałem, ale wyprowadzali mnie na spacery i się uspokoiłem. No. <laughs> I puszczali mi nagrania, które lubię, żebym się uspokajał. Trzeba puścić nagranie, bo zrobi znowu ten dochodzenie w Smallville. No nie robiłem dochodzenia w Smallville. Kochani, tematy następujące, które nas czekają. Czeka nas dużo parapsychologii, bo dzięki temu, że nie nagrywałem, między innymi miałem bardzo dużo czasu na przemyślenia dotyczące tej mojej działalności związanej z terapiami. Terapie się oczywiście odbywają cały czas, chociaż w okrojonej formie nieco. Znaczy może inaczej, najbardziej potrzebujący dostali pomoc, a reszta ze zrozumieniem bardzo dużym wyczekuje na przyszły tydzień, kiedy wracam do pracy z wami. A my się teraz relaksujemy. Przy bardzo fajnej muzyce. Wiem, że się powtarza, ale jak jest fajna, to niech się powtarza. Kochani, dzisiaj jest Dzień Świętego Patryka. To jest święto wielkie dla Irlandczyków i nie tylko. Świętuje pół świata.
Jak słusznie się tutaj w domu zaśmiano, cieszą się z tego, że ktoś umarł. <laughs> Czasami tak jest. No, piją zielone piwo i tak dalej. No i niech się bawią, niech jest dobrze. Póki można. A o tym, że skonfiskowano broń w Hiszpanii, o tym, że znowu były ataki, tym razem pana z maczetą, pana z nożem, pana z scyzorykiem i pani z finką w Niemczech, to sobie pogadamy jutro albo pojutrze, że tam bombę ktoś chciał, że we Francji wybuchło, że w szkole się strzelali. To wszystko na potem, kochani. Korzystajmy z tego życia takim, jakim jest, no tu i teraz. Też element mojej terapii. Ja w ogóle zapraszam do tego, żeby sobie odwiedzić moją, bo to już mam nawet taką może nie stronę, ale mam takiego, no czy to w sumie to jest strona. Na Facebooku Porozmawiaj ze sobą. Ci, którzy są zapisani do grupy Jakuboski76, link oczywiście znajdziecie pod stronem, pod filmem, do Porozmawiaj ze sobą też znajdziecie. Tam dużo sobie opowiadam spokojnie i wyluzowanie o tym, jak można sobie fantastycznie ułożyć życie, aby się nie martwić. Nie mówię od razu, że spowoduje moim gadaniem, że będziecie bogaci, piękni i wspaniali, bo pewnie nadal będziecie brzydcy i biedni, ale przynajmniej będziecie zadowoleni z tego. I to o to w tym wszystkim chodzi, kochani. To jest całe clue mojej terapii. Żeby być brzydkim i biednym i zadowolonym z tego, że się takim jest. No, to tyle. Chciałem się z wami tylko przywitać, bo mi was strasznie brakowało. No, a ja teraz idę ze Stefankiem, czyli z Hiltonkiem, bo Hilton został przemianowany na Stefanka. Ze Stefankiem idę na spacerek, żeby oddał mocz i kał do analizy, szczególnie na trawniku. Tam ktoś to zbierze nad ranem pewnie i zaniesie do odpowiedniego laboratorium. Pewnie będzie to policja, chyba że posprzątamy. Bibi. Dobra, bo już gadam głupio. Kochani, życzę wam udanego piątku, udanej soboty. Widzimy się jutro na herbatce. Herbatka będzie z przepysznym mlekiem, a właściwie ze śmietanką łaciatą z polskiego sklepu. Ta, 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 bo wam opowiem, co się wydarzyło, że się polski sklep pojawił w okolicy. Ta, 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 tam, ta, tam. A właściwie to ja się pojawiłem w okolicy polskiego sklepu. Dobrej nocy. Udanego piątku.